Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Hej! Znaczy, dzień dobry kochanemu Państwu. Ja dzisiaj nie będę opowiadał nic. Po prostu nic, ani słowa. Niech przemówi muzyka, niech przemówi stary, dobry blues, który jest dzisiaj o szorstkiej przyjaźni. Nie można tego nazwać przyjaźnią. To jest po prostu bleh.
Ma garnitur, okulary i obstawę dookoła, coś z premiera, coś z ofiary, raz po raz do Zbysia woła. Zbysiu, proszę, zgódź się, zgódź, zamiast pluć. Szefem rządu jest na niby, wciąż wytrwałość w sobie ćwiczy, chętnie by mu zęby wybił, musi się ze Zbysiem liczyć. Zbysiu, proszę, zgódź się, zgódź, zamiast pluć. Gość mu na wątrobie leży, nie jest zdrowa taka huba, za to Zbysio zęby szczerzy, słysząc to ma niezły ubaw. Zbysiu, proszę, zgódź się, zgódź, zamiast pluć. Ten zaś lubi go poniżać, może wie o jakichś kantach, Zbysio więc ma niżej krzyża, rządowego figuranta. Zbysiu, proszę, zgódź się, zgódź, zamiast pluć. Ja mam dla pana słowa szczere, choć spóźnione pewnie one. Spróbuj w końcu być premierem, przestań pan być miękkiszonem, a ty, Zbysiu, zgódź się, zgódź, zamiast truć.
No zgodzi się, czy się nie zgodzi? To ciekawostka przyrodnicza. Proszę Państwa, jest dobrze, ale nie tragicznie. Ale jest rewelacyjnie w sprawie imienin 12 stycznia w czwartek. Proszę się przygotować, bo lista jest taka. Imieniny obchodzą Arkadiusz, Bernard, Greta oraz Aelred, Antoni, Arkadia, Arkady, Benedykt, Bonet, Bonita, Bonitus, Cezaria, Czasława, Czesław, Ernest, Eutropiusz, Jan, Małgorzata, Stomir, Tacjana, Tatiana, Tyrgiusz, Tygriusz, przepraszam, głupi Moryś, Wiktorian i Wiktorianna. I przysłowie na dziś, kiedy w styczniu rosną trawy, lipiec dla nas niełaskawy. Się zobaczy. Oj, no, to. Bardzo chętnie dzień całowania złotowłosych z nietypowych świąt. No i życie nie ustaje w zadziwianiu nas ironią. Andrzej Sapkowski. Nie zdziwcie się Państwo dzisiaj, jak coś ironicznego Was spotka. Kłaniam się. Moje uszanowanie. Zeżarłbym coś z This is Bio, ale już wszystko zeżarłem. Pa. Do jutra.